Witam wszystkich na kanale Fit Farmer. Zachęcam do subskrypcji kanału, do kliknięcia dzwoneczka, jakże i komentarzy, żebyśmy mogli sobie trochę się pokłócić, pogadać, podyskutować na różne tematy. A u nas co? Jesień, dzisiaj mamy 1 października. Piękna pogoda, słoneczko. My już jesteśmy częściowo zabezpieczeni z jedzeniem. Wytłoki już są tutaj na miejscu. Mamy trzy rękawy wytłoków, to jest około 1000 ton, 2 po 75 metrów, 1,50. No i resztę wytłoków, jeżeli nam brakuje na przykład lub coś takiego jest, to resztę dokupujemy tirami. To, co chowamy, tutaj się przechowuje, będzie cały rok prawie. A jeszcze będziemy teraz do końca czasu, aż produkcja buraka będzie szła i cukru, będziemy kupować sobie na świeżo tira. Tak go wysypujemy, niczym nie zabezpieczamy, ponieważ taki tir u nas w gospodarstwie wystarcza mniej więcej na 6-7 dni. Więc można powiedzieć, że dopiero na 6-7 dzień zaczyna coś tam się dziać. Resztę to, co zostanie, wrzucamy na okulnik do przebrania. No i krowy i jałówki sobie to przebierają w ten sposób, w związku z tym no nic się nie psuje, nie? Co tu dużo mówić. W dzisiejszym odcinku poruszymy bardzo ważną kwestię, a mianowicie poruszymy kwestię tych pryzm. Omówimy dzisiaj sobie trzy pryzmy, ponieważ dzisiaj i w tym roku, specjalnie dla Was i nie tylko, zrobiliśmy trzy pryzmy. Każda jest inaczej przykryta, w inny sposób i jakby totalnie, totalnie inaczej jak inne, więc idziemy do traktora, pojedziemy sobie i tak po kukurydzę, bo muszę jechać odebrać, bo już nasypałem. I za chwilę Wam pokażę jedną z trzech pryzm. Kolejne dwie pryzmy są na drugim gospodarstwie. Pojedziemy tam sobie samochodem i pokażę Wam. Pokażę Wam właśnie Zetora weźmiemy. A co? Zetor też może być. Pokażę Wam, jak to wyszło w praniu, jak to się... No i to jest maszyna. Maszyna, która pali na dotyk. Hop. <laughs> No i tak to sobie leci. No i ogólnie w tym roku zupełnie inne podejście do pryzm, ale i tak Was zaskoczę, i tak Was zaskoczę. Żeby nie było. Wielu z Was już myśli, że tutaj farmerek został przegadany przez internet. Nie! <laughs> A my sobie lecimy tu zetorkiem po przyczepę kukurydzy. Za chwilę wam pokażę, co tu wyszło w tym roku. Opa! Japy jak na poligonie. Dobra, lecimy sobie zobaczyć, jak tu tam jest, sytuacja wygląda. No nie no, farmerek, widzicie, i się śmiejecie ze mnie, że ja nie jestem rolnikiem. Ale, o. I tak się zaczepia. <laughs> Ale my to nie o tym, nie o tym dzisiejszy film. Dzisiejszy film jest o kukurydzy. Więc idziemy sobie na pryzmę. Z racji tego, bo ja też zawsze też chciałbym to wytłumaczyć. W każdym gospodarstwie jest tata, syn, córka, mama i tak dalej. W każdym jednym gospodarstwie ten tata zaczynał, tak? Praktycznie w każdym. No rzadko kiedy się zdarza, że jakiś tam młody chłopak lat 18 nagle otworzył sobie gospodarstwo. Pierdolenie. Głupot. 99% gospodarzy dostało coś po rodzicach albo prowadzi to z rodzicami, więc jakby to powiedzieć, zawsze jest konflikt interesów i konflikt zdań. U nas jest na przykład tak z pryzmami. Mój tata chce robić pryzmę eko, ja nie chcę. No i to tak się robi. W tym roku go przekonałem. Przekonałem go na to, żeby nie było pryzmy eko tylko żebyśmy spróbowali coś zrobić. No i mamy tu taką pryzmę. Pryzma jest przykryta ładnie folią, ciaśniutko, zobaczcie, tu powietrza praktycznie nie ma nic. Opon jest narąbane dobrze, gęsto. I tutaj nie ma w ogóle powietrza praktycznie. O, brzegi sobie zrobiłem słomą. I tutaj na tej pryzmie są dwie warstwy tej folii. Nie ma tu żadnej podkładowej, są tylko dwie warstwy grubej, szarej folii. <clears throat> Ziemia na bokach jest. Pryzma jest doduszona ziemią na bokach. Tu zresztą nawet widać.
Że jest ziemia i baloty. No a reszta jest podociążana snopkami oraz słomą. I to jest pierwsze rozwiązanie pryzmy. Ta pryzma tutaj przed nami ma wymiary 50 na 30. 50 na 30, taka jest pryzma. Nic, lecimy sobie do samochodu. Już nie będziemy przedłużać. Polecimy sobie do samochodu i pokażę Wam jeszcze dwie pryzmy, które w tym roku zrobiliśmy, ponieważ w tym roku z 80 hektarów były pryzmy kiszonki. Lecimy sobie do drugiego gospodarstwa. Lecimy sobie teraz na pole. Lecimy sobie na pole, a tu mam waszą ulubioną pryzmę, czyli pryzma numer 2. Pryzma numer 2 ma przykryte. Dół jest folią przykryty. Góra jest obstawiona balotami. Góra jest obstawiona balotami. Tutaj po drodze są takie łączenia folii, bo było z trzech folii, ponieważ ta pryzma ma 130 metrów na 24 szeroka i w największym punkcie jest 5,50. Tak to wygląda. No i oczywiście, żeby nie było, moi drodzy, mój tata chciał zrobić tą pryzmę. On jest zwolennikiem pryzmy eko. <laughs> I dla was specjalnie jest, proszę bardzo, pryzma eko. Tym razem pryzma eko nie jest siana żytem jeszcze, ale niebawem będzie posiana żytem i tutaj będzie rosło. Tak to wygląda sobie. Pryzma bardzo długa, ogromna pryzma, też wysoka, ale jest dobrze ubita, więc nie chce mi się iść tam dalej, bo to jest ponad 100 metrów. No i tak to wygląda. Mamy omówioną pryzmę numer 2, czyli pryzmę eko. Pierwsza pryzma była dwie warstwy grubej folii, przykryte ziemią boki i dociśnięta oponami. Tutaj mamy taką sprawę, że są tylko boki, przykryte ziemią, obciśnięte balotami i to jest wszystko. <clears throat> Można powiedzieć, że jest to pryzma pół eko. No i teraz idziemy sobie do BMeczki. Wsiadam do BMeczki. No i jesteśmy na trzecim gospodarstwie, na trzecim polu. Jesteśmy na trzecim polu, a tu już mamy pryzmę, która jest przykryta, kurde, profesjonalnie, czyli jest folia podkładowa, na to jest dana gruba folia biała i jeszcze opony na to są. I tak to wygląda. Ta pryzma była najbardziej ubita, ponieważ jest najniższa i najmniejsza, więc mogłem ze spokojem pozwolić sobie na wjazd ładowarką czy traktorem od boku do góry, nie? Dlatego też dałem radę, ale ona tutaj najwyższy punkt to ma prawie 3 metry, to to jest nic.
Więc taką małą pryzemkę jak ta, czyli około 60 metrów na niecałe 20 metrów szerokości, śmiało, spokojnie można sobie ubijać traktorem w boki, w bułeczkę, przykryć. I tutaj powiedzmy, że na tej pryzmie się nic nie zepsuje. Mogę z wami się zgodzić z tym, że na tej pryzmie się nic nie zepsuje, ale no na nasze realia musiałbym zrobić takich pryzm 8 albo 9 obok siebie, takich małych. To już jest tyle czasu i tyle roboty, że jest to nierealne. Podam przykład pryzmy Eko, która ma 130 metrów na prawie 6 metrów wysokości, na prawie 30 metrów szerokości. No tam nikt nie wiedzie, no nie ma takich traktorów, żeby wjechać od boku na taką pryzmę i ubić boki. Jest to nierealne i nikt mi tego nie wytłumaczy. Niebawem pokażę wam w przyszłych odcinkach jakość tej kukurydzy. Jedna, druga i trzecia pryzma. Jakość, zbadamy tą kukurydzę, otworzymy, zobaczymy, ile się zepsuło i tak dalej. No to nic, ja w dzisiejszym odcinku bardzo dziękuję. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do kliknięcia dzwoneczka. Ja spierdzielam sobie już do auta, do domku. Bardzo dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam wszystkich. Hej!